Miał swoich zwolenników i przeciwników. Jedni wierzyli w jego wizję odrodzonej, niepodległej Polski. Inni uznawali za tyrana krwawo rozprawiającego się z narodowcami. Przez jednych nazywany genialnym wodzem, dowódcą, wybitnym strategiem i prawdziwym patriotą. Dla innych był bandytą i uzurpatorem, który odebrał Polakom parlamentaryzm i demokrację. Po dziś dzień postać marszałka Józefa Piłsudskiego budzi kontrowersje, ale jedno jest pewne: naczelny wódz na trwałe zapisał się na kartach historii naszego kraju jako mąż stanu, który wywarł decydujący wpływ na kształt polityki wewnętrznej i zagranicznej II Rzeczpospolitej Polskiej. Z inicjatywy Koła Związku Piłsudczyków RP w Ostrowi Mazowieckiej w dniu imienin Józefa Piłsudskiego w kościele pod wezwaniem świętego Józefata w Komorowie odprawiona została msza święta w intencji marszałka. Następnie zgromadzeni udali się pod pomnik, gdzie delegacje przedstawicieli jednostki wojskowej, Związku Piłsudczyków, władz samorządowych, harcerzy oraz innych środowisk złożyły kwiaty pod monumentem.